Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym cudownym, wspaniałym odcinku cudownej, wspaniałej <laughs> serii z Little Nightmares. Nieważne, jakbym wyglądał na zaspanego, to jak coś, to w miarę niedawno wstałem, ale piję kawusie, więc powiedzmy, że jakoś sobie z tym musimy poradzić. Wyjątkowo nagrywam wieczorem, nie? Rano, bo zapomniałem wczoraj. <laughs> No i git. Co? Jakby ktoś się zastanawiał, dlaczego za mną są poukładane krzesła. Zepsuła mi się klamka od drzwi balkonowych, od okna balkonowego i w związku z tym nie da się zamknąć balkonu. Znaczy nie tyle sama klamka, co sam mechanizm w drzwiach balkonowych, w oknie balkonowym. Dobra, kursor stąd zabierzemy i na czym myśmy to skończyli? Przyszliśmy tu skąd? Chyba nie pamiętam. Mamy jakieś korki, które możemy co zrobić z nimi? Stąd możemy odessać wodę. Dzięki temu woda nie jest pod Aha. Bez sensu. Chyba że musimy wyłączyć wodę, teraz do niej wleść i wtedy dopiero... Czy tu coś... Halo. Nie, tu nic nie ma. I wtedy dopiero... O właśnie, tu brodzimy po niej. I wtedy dopiero... Dupa blada. Ale... Co to jest? Czy tu jest... Tu się ewidentnie coś świeci. He? Czemu tam się coś świeci? Nie rozumiem! Tu nic nie ma. Co ja mam kurwa zrobić? He? Dobra, a możemy go po prostu... Mogę tu wskoczyć? Dziękuję. A spróbujmy po prostu ten kabel przeciągnąć? Nie mogę za niego złapać.
Mam plan. Sprytny i złowieszczy. Weźmy to tutaj. I tą drugą skrzyneczkę z góry zrzucimy na tą, dzięki czemu dostaniemy się na wyżej położoną półkę po prostu. Czy to się uda? Wydaje mi się, że tak, bo tamtą też można przyciągać. Czekaj. Ale to odpływa. Halo! Nie wiem, czy to się... Halo, widzowie, nie wiem, czy to się uda. No, halo. Poproszę w tym kierunku, w tym, tutaj. Czy ja muszę to zrobić szybko? No. Chyba coś źle wykombinowałem. Takie odnoszę wrażenie. Jak ja to teraz przepchnę. No ni hu hu. A, już pamiętam, stamtąd przyszliśmy przez ten. A gdybym wyłączył korki, czy to mnie zabije? No tak bym się spodziewał, tak szczerze. No chuj, spróbujmy. Nie da się złapać. Jeszcze raz. Bo czasami sterowanie w tej grze to... Nie no, niestety nie. Mam plan. Prosty, acz złowieszczy. W tym miejscu już nie odpływa. Więc można by... Czekaj. W tym miejscu odpływa, ale w tym już nie. Więc moja propozycja wygląda następująco. Tutaj i tutaj nie odpływa. No i dobrze. To mi się podoba. Teraz weźmiemy to do góry.
Tak. Dzięki czemu? Dzięki czemu nasza skrzyneczka nie spadnie bezładnie i nie odbije się, wpadając gdzieś tam w wodę. Halo. O Jezus Maria, jakie to ciężko idzie. Dzięki czemu nasza skrzyneczka... No kurwa, tego to nie przewidziałem. Czekaj, czekaj. To jest do zrobienia. Daj, daj. No. Jezus Maria. Nie. Tak. O nie, to się nie uda. Mój prosty, złowieszczy plan spalił na panewce. W takim razie... Kurwa, nie wiem, jak to zrobić, tak szczerze. Aha, jeszcze się O Jezus Maria, ała, moje plecy, a. <laughs> Byłem na siłowni. I ze coś kurwa nadwyrażyłem. A, mogę tutaj przesunąć, dobra. Jednak. O nie, nie Dlaczego nie mogę? Co jest do... Aha, wzdłuż kabla nie mogę. No, kurwa. Jezu. Nie no, sterowanie w tej grze. Jak coś przesuwam, to jest dramat jakiś. Dobra, tędy. No bo jak... No po kablu mogę. A mogę to... Teraz tędy przeciągnąć... Nie, a dobra, chuj, zrzućmy to po prostu. I co się teraz stanie? <gasps> Ja nie... Ja, Tomasz, ty debilu. Ty jebany debilu. Już wiem, o co chodzi. No oczywiście, że tak. Przecież to jest banalne. Jezus Maria, jaki wstyd.
No proste, że tak. Przecież platformy, kurwa, do skakania po wodzie. No oczywiście. Czemuż ja od razu na to nie wpadłem? Nie wiem. Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia. Jestem za głupi najwyraźniej na tę grę. Matko boska. Tak. W ogóle nie dokończyłem. Znaczy dokończyłem. Mówiłem, skąd się wzięły krzesła za mną. Ale co w związku z tym, dlaczego nagrywam jeszcze taki nie do końca z wybitą kawą? Mianowicie będzie pan naprawił. Co ja kurwa kliknąłem? Nie, to chciałem kliknąć. Czemu ty się przewracasz od nie wiem, od obrócenia się? Będzie pan naprawiał. Bo kurwa, prawie tam wpadłem. Szczurku! <laughs> Halo, szczur! Szczurku, koleżka, idziesz ze mną. Mam złe przeczucia co do tej dziury. Dobra, wyprawmy ci godny pogrzeb. Co się stanie? Nie, tego nie jestem. Kurwa, mam ochotę tam wskoczyć, ale się cykam. No jak tu wejdę, to już nie przejdę, to już nie wrócę. Przetestujmy to. <laughs> Okej, czyli jednak nie o to chodziło. Halo, gra już zaliczyła, jakbyśmy zeszli na dół. No dobra. Aha! Okej. Mamy naszego podwodnego koleżkę. Poszedł won! Jezus Maria. Aaaa! No wchodź! Właź tam! O co chodzi? Czemu on próbował pchać tą torbę? Nie wiem. No co za gówno. Dobra.
Dawaj. No włajżesz tu. No. No przestań się przewracać, debilu jebany. Nie! Dobra, udało się. Mamy tu kawałek mięska. No, możesz się ustawić bardziej na skos? Dobra. Tak, dobrze, dobrze. On musi się nim zająć. Tylko co teraz? No chyba trzeba tu przeskoczyć. Czy ja jestem w stanie tu tak daleko przeskoczyć? Jestem. O dziwo, no dobra. Ja chyba muszę dopłynąć aż do tych beczek. Absolutnie mi się to nie podoba. Ja nie wiem, czy to jest kurwa wykonalne. Popłyną w tą stronę. Dobra, chuj. Próbujemy. Jest to wykonalne, o dziwo. Dobra. Dobra. Mamy to. Czy on jest w stanie mnie tu zepchnąć? Czy on jest w stanie może no, nie zepchnąć, tylko czy jest w stanie uderzyć? Dobra. Dawaj, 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 dawaj! Run! Run! Płyń! On jest w stanie... O Jezus Maria. Dawaj, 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 dawaj! No dawaj! Właź, kurwa! Po tym. Jezus Maria! O, o, o. Ale to nie koniec! Nienawidzę takich etapów. Nie widzę... W to też może uderzyć, okej. To fajnie wiedzieć. Nienawidzę takich etapów. Jak nie widzę przeciwnika, kurwa, czai się pod wodą pajac. Dobra, tu jestem w stanie przeskoczyć po prostu. Co dalej? Nie! Ja muszę tam popłynąć.
Halo, co tu robi wieszak na górze? <laughs> Co tam robi wieszak? Halo, pozwólcie mi opuścić tą łódkę i na niej popłynąć. Dobra. Nasz garbaty koleżka jest to... Aha. Ale bąbelki są tutaj! Czemu on jest tam? Dobra, chuj. Nie! Nie! Czemu? Czemu on nie skoczył? Czemu? Co za gówno? Ile mam do powtórzenia? No dawaj, dawaj, dawaj. Malutko. Na szczęście. Tyle co nic. No do chuj. Znowu powtarzando. Okej. <laughs> Jebać łódkę. Ej, dobra, dajcie mi sekundę, bo ktoś do mnie dzwoni, zakładam, że pan od napraw. Dobra, jestem z powrotem. Sorki za króciutkie cięcie. 17 minut nagrania. Ej, nie jest tak źle. Gościu przyjdzie, chłop od naprawiania okna przyjdzie za 10 minut, czyli w sumie git. 25 minut odcinka powinno być. Jest gituwa ogólnie. Halo, mogę do tym wejść? Dziękuję, Jezus Maria. O nie, ja teraz górą tutaj? Nie rozumiem. No to <laughs> Powinienem właśnie umrzeć, nie? To... <laughs> Jezus Maria. Czy cały dodatek opiera się na tym, że ja tam nie doskoczę, nie? Czy cały dodatek opiera się na tym, że ja uciekam przed czymś spod wody? Czy tu jest przejście na górę, na górze? A. Okej. Jej, kibelek, strajtaś. Okej. Jakiś tam przycisk, jakaś wajcha i tu wajcha.
Czy on będzie się tu czaił? Czy ja mogę go trzasnąć papierem po mordzie? Pff, mogę przerzucić. Czy to coś mi daje? Nie sądzę. Dobra. O, sturlał się. Coś tam zabulgotało na dole, ale to chyba nie to. <gasps> To było to! Halo, właś! Albo i nie. W sensie... Coś tam się poruszało, ale jak wpadłem do wody, to nic to nie zmieniło. Dobra. Tędy nie przejdziemy. Co oznacza, że musimy co zrobić? Dobra, co robi ten przycisk? Opuszcza poziom wody, okej. Myślałem, że teraz możemy... O, sraj taśma. Teraz możemy, co możemy, kurde, zrobić? Możemy popchnąć bardziej na... Kurde! Aaaa! No dawaj! O, dobra, muszę ją złapać za uchwyt. No tak. Kto by się spodziewał? Tego nikt się nie spodziewał. No Jezus ma, bokiem ją chcę obrócić. Jezu, jak to ciężko idzie. No nie mogę! Jezus Maria, co za... Ale mnie to irytuje niesamowicie. O, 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 o. Muszę kurwa dookoła jakiegoś bagażu łazić. Bo się nie chcę obrócić, tak jak kurwa nim steruję. No nic, nieważne. Damy radę. Czy przy tej starej taśmie jest pijawa? Nie chcę tego sprawdzać. Się okaże, jak ją dotknę, to on nagle się za mną rzuci. Co z tego wynikło? <laughs> Że ja przestawiłem to bliżej. No generalnie to... Czy ja mogę tu popchnąć? No nie mogę. Co ja mam tu zrobić? No tutaj wyżej nie wejdę. To już jest jasne.
No, ale drzwi są podświetlone. Wygląda, jakbym mógł. Na pewno tędy nie przejdę? Aha. Jednak przejdę. Tu jest w ogóle jakaś półka, ale to nieważne. Okej. Chyba rozumiem. Ty, ale ja tego nie przerzucę tak po prostu. Nie. I spadło na dno, okej. Teraz weźmiemy, spuścimy tę wodę. Weźmiemy wajchę, która aktualnie chuj wie gdzie... O, jest. Może zróbmy tak. Żeby wiedzieć, gdzie ona jest. Ona jest tutaj jak coś. Na tą. Tamtą, kurwa. Na tą paczkę weźmiemy wajchę, wrzucimy. Okej, udało się. Powiedzmy. Nie spadła, przynajmniej. <laughs> I dobra, woda do góry. Halo! Papug, czy możesz, kurde, ciszej tam? Dobra, i mamy to. Co nam to daje? Otwierają się drzwi, zakładam. O nie! One się... Czy one się zatrzasną? Tak, one się zatrzasną. Więc, kurde, dajcie mi je popchnąć. O, o, o. Nie, znowu dookoła. Dobra. Jesteśmy z grubsza w połowie. Jeszcze minimalnie. Dobra. Teraz jesteśmy w połowie. Teraz. Uff, teraz. Opuszczamy drzwi i biegniemy sprintem. Ja nie wiem, czy nie trzeba będzie zrobić ślizgu. Zakładam, że nie. Raczej nie jest to zrobione aż tak na styk. Kurde. Aha, no to tak to na pewno. Tak to na pewno zdążę, no. Jak będę wpadał na słup. Dobra, dobra, dobra. No ludzie. Zapisu dalej nie było. Nic nie widzę. Garbatego koleżki też nie widzę.
Mamy zepsute drzwi. Które co? Pchniem. Halo, czemu one się cofnęły? O nie! Nie! Poszedł won! Jezus Maria! On tam sobie siedział na foteliku. Nie! On rozwalił drzwi! Nie! <laughs> Nie! Dlaczego? Tego się nikt nie ja na pewno się nie spodziewałem. Nie! Halo! Zapis w tym miejscu? Nie chcę. Dobra. Naboj. O nie, czy on ją... Nie! Okej. Dobra. Mogę się bujnąć. Dobra. Czy to mi coś daje, że ja tu przelazłem? Zasadniczo nie bardzo. Nie! Poszedł won, poszedł won, poszedł won! Jezus Maria, dobrze. Dobrze. Jesteśmy tutaj. A co to nam daje? Na tej lampie możemy się bujnąć tam. A jak wezmę tą wajchę, to co się stanie? Odpalę telewizor. Co jest? <gasps> Czy ja go mogę zepchnąć do wody? Czy ja mogę go... Oho, dobra, ale chyba to już w następnym odcinku. Albo ewentualnie się spotkam z wami za chwilę. Zależy, ile to zajmie czasu, dajcie mi moment. Dobra, dobra. Robimy to tak, że ja się z wami żegnam, bo chłop już wchodzi z dołu. A to sobie dokończymy po prostu w następnym odcinku. Dobra, no. Nie, bo nie wiem, ile to czasu zajmie, czy ja zdążę dograć, jednocześnie wrzucić odcinek, go przerobić, jakby wątpię. <laughs> Na 12 mam do roboty, a nawet trochę wcześniej. Dobra, więc zasadniczo ja się z wami żegnam i do zobaczenia, trzymajcie się ciepło, yo.